A ja tu przyjechałem, proszę Państwa, głównie dla pani Joli.
Ale to nie ja.
Yy, zaraz, zaraz. A o tobie też, o tobie też powiem. Bo wiecie, yy, kej diabeł nie poradzi, tam baba naśle. No ja nie poradziłem na wiosnę, bo się z Pawłem nie dogadaliśmy. W związku, w związku powyższym zrezygnowałem z działań politycznych, ale obiecałem tym, którzy mnie wtedy popierali, że będę popierał ich, jak zdecydują się dalej coś robić.
Ale nie powadziliśmy.
Marek Woch na Lubelszczyźnie, Piotrek Roman na Dolnym Śląsku zdecydowali się próbować dalej z bezpartyjnymi samorządowcami. Pani Jola zdecydowała się razem z panem Pawłem i panem Władkiem wystartować tutaj na Śląsku. Pewne rzeczy oni przecież robią, o których ja mówię od dwudziestu lat. J O B, sędziowie pokoju, niezależny prokurator generalny. Centrum Adama Smitha mówiło to, proszę państwa, od lat.
Muszę wejść, panie profesorze, zdanie. Ja w dużej mierze wychowywałem się właśnie na ideach Centrum Adama Smitha.
W dwa tysiące, w dwa tysiące piętnastym roku pan Paweł mówił, że do programu Centrum Adama Smitha jest mu najbliżej. A teraz proszę bardzo, pan Władek mówi, że zniesie podatek dochodowy od emerytur. Więc ja chciałem znieść w ogóle podatek dochodowy, ale zniesienie, zniesienie go od emerytur to jest ten pierwszy krok, bo to jest bezsensowny podatek.
Pierwszy krok.
Bo najpierw trzeba zapłacić podatki, żeby emeryci dostali więcej brutto, po to, żeby nie zobaczyli tych pieniędzy, tylko żeby im oddać z powrotem do budżetu. I tylko ZUS siedzi i liczy i marnuje C O dwa, e, emituje C O dwa, nie, niepotrzebnie całkiem. E, więc mam takie wrażenie, że pani Jola, która e, i szkół mądrych nakończyła, e, i po śląsku goda, e, e, I, i na language'u też, i na,
Ja, ale profesor się dopiero uczy, nie?
i, i na, i na language'u też gada, e, że będzie w Sejmie, jak się tam dostanie, e, robiła to, o czym my mówiliśmy w Polsce Fair Play, że będzie robione. Dzięki. Popieram.
Bardzo dziękujemy.
Pozdrawiam serdecznie, Jolanta Milas, miejsce drugie, lista jeden.